Żeby odpowiedzieć na pytanie, po co fizjoterapeutom psychoterapia, warto się zastanowić nad tym, jacy pacjenci w ogóle trafiają do fizjoterapeutów. No i w takim uproszczeniu można powiedzieć, że to są trzy grupy pacjentów. Albo ci, którzy nagle utracili sprawność, na przykład w wyniku udaru, albo wypadku komunikacyjnego, albo jakiegoś złamania, urazu. I to są osoby, które, których życie zmieniło się z dnia na dzień, które wymagają fizjoterapii, rehabilitacji, żeby odzyskać e, samodzielność w podstawowych czynnościach życiowych. W przypadku tych osób proces fizjoterapii może trwać od kilku tygodni, a nawet do kilku miesięcy, kilkunastu miesięcy przy poważnym ograniczeniu sprawności, tak jak w przypadku udaru na przykład. Drugą grupą pacjentów, którzy trafiają do fizjoterapeutów, są osoby chore przewlekle, na choroby, które no, dzień po dniu ograniczają ich sprawność, na przykład reumatoidalne zapalenie stawów albo inne choroby, które wpływają na pracę układu kostno-szkieletowego i tak naprawdę zmniejszają ruchomość stawów. W przypadku tych osób fizjoterapia jest procesem, który będzie trwał do końca życia, który pozwala im względnie dobrze funkcjonować, który pozwala utrzymać sprawność, który poprawia jakość życia. No i trzecia grupa pacjentów to osoby z reguły dość młode, które pracują bardzo intensywnie, pracują w dużym napięciu, w dużym stresie. Często wiele godzin spędzają w pozycji siedzącej i najczęściej odczuwają przewlekłe dolegliwości bólowe kręgosłupa, odcinka lędźwiowego albo szyjnego, często także bóle głowy z tym związane. Każda z tych trzech grup pacjentów wymaga innego podejścia terapeutycznego, ale każda z tych grup pacjentów wymaga nawiązania dobrej relacji fizjoterapeuta-pacjent. Wielu fizjoterapeutów oczywiście w sposób intuicyjny nawiązuje bardzo dobrą relację ze swoim pacjentem, bo przecież oni spędzają z pacjentami między czterdzieści a sześćdziesiąt minut dziennie, bardzo często dwa, trzy razy w tygodniu, czasem codziennie, przez wiele tygodni, a nawet wiele miesięcy. W związku z tym siłą rzeczy relacja fizjoterapeuta-pacjent się nawiązuje.
Ale teraz chodzi o to, żeby te relacje możliwie najlepiej, tą relacją możliwie najlepiej pokierować dla dobra pacjenta, dla dobra jego zdrowia, po to, żeby odnaleźć wszystkie zasoby, które drzemią w pacjencie, żeby uruchomił maksymalną możliwą motywację do procesu rehabilitacji, żeby naprawdę uwierzył, że to jest możliwe, żeby był gotów e, współpracować z fizjoterapeutą i również pracować nad swoją sprawnością poza gabinetem fizjoterapeuty. To jest najtrudniejsze. Zmiana stylu życia, e, wiele prozdrowotnych zmian koniecznych do wprowadzenia, żeby utrzymać sprawność na dobrym poziomie albo żeby ją poprawić. Każdy z nas, kto próbował wdrożyć jakiś trening fizyczny albo na przykład zgubić kilka kilogramów, wie, jak ważna jest tutaj motywacja. I teraz w procesie rehabilitacji ta motywacja, umiejętność znalezienia w pacjencie silnej, długoterminowej motywacji, wzbudzenia wszystkich zasobów pacjenta do tego, żeby podjął aktywnie proces rehabilitacji, no to jest niezwykle ważne zadanie. Dlatego, że no, wielu pacjentów deklaruje, że chce wrócić do pełnej sprawności, ale tak naprawdę chciałoby, żeby, chcieliby, żeby to się stało bez ich większego wysiłku. Zwykle odzyskanie sprawności nie jest możliwe bez wysiłku pacjenta. Leczenie wielu chorób jest możliwe poprzez połykanie tabletek, ale w przypadku utraty sprawności, przewlekłego bólu, podstawą są regularne ćwiczenia, przestrzeganie zaleceń fizjoterapeuty i tak naprawdę długoterminowa zmiana trybu życia. Po to właśnie fizjoterapeuta powinien umieć wzbudzić motywację, utrzymać tę motywację pacjenta, ale również zrozumieć, co pacjenta blokuje i co byłoby najlepszym sposobem zmotywowania pacjenta do długoterminowego, wytrwałego procesu rehabilitacji. Tutaj ogromnie ważnym też aspektem jest to, że przy dobrej relacji fizjoterapeuta-pacjent, ten pacjent przynosi do gabinetu fizjoterapeuty również wiele swoich osobistych problemów. Bardzo często fizjoterapeuta jest osobą, przed którą pacjent naprawdę się otwiera. No i teraz dobrze by było, żeby specjalista wiedział, co z tym zrobić, że są pewne granice, do których warto się posuwać, ale potem już nie warto ich przekraczać, bo może nie wiedzieć, co dalej. Dobrze, żeby terapeuta w bezpieczny sposób kierował rozmową z pacjentem, żeby to nie było tak, że to pacjent tą rozmową kieruje, bo można dojść do momentu, w którym już naprawdę nie wiadomo, co zrobić.
To pacjent się dekompensuje psychicznie, e, mówi o różnych sprawach, często bardzo trudnych i nie zawsze mu to służy. W związku z tym odpowiedzialność za przebieg rozmowy, za relację fizjoterapeuta-pacjent powinna stać po stronie fizjoterapeuty. I to fizjoterapeuta jako specjalista powinien wiedzieć, w jakim kierunku to najlepiej poprowadzić, kiedy zatrzymać. Powinien wiedzieć też, jakie są granice jego kompetencji i co robić najlepiej, żeby pacjent uzyskał najlepsze efekty fizjoterapii. Jeśli fizjoterapeuta ma poczucie, że współpraca pacjenta jest ważna dla procesu fizjoterapii, dla usprawniania pacjenta, powinien poznać podstawowe mm, zasady regulujące dobrą relację fizjoterapeuta-pacjent. Takie zasady, które dla psychoterapeutów są znane, którymi się kierują podczas swojej pracy. Pracy, gdzie dobro pacjenta jest najwyższym dobrem i wszystkie wypowiedziane podczas terapii zdania, wszystkie wypowiedziane pytania mają konkretny sens i konkretny cel. Po to fizjoterapeuta powinien znać e, takie zasady, żeby, nie ty, żeby czas terapii wykorzystać nie tylko na pracę z ciałem pacjenta, ale żeby też jak najlepiej wykorzystać psychiczne zasoby pacjenta, żeby mógł on dalej pomiędzy jedną sesją fizjoterapii a drugą wprowadzać takie zmiany, które będą mu służyły w procesie zdrowienia. Nasza psychika ma ogromną moc i ona albo może nas wspierać w procesie fizjoterapii, albo może w tym nie uczestniczyć. Wtedy pacjent staje się bierny. Przychodzi do gabinetu, fizjoterapeuta robi swoje, pacjent płaci, wychodzi, no i liczy na to, że poprawa prędzej czy później się pojawi. Jeśli pacjent zaczyna rozumieć, jak ogromny wpływ na efekty fizjoterapii ma również jego aktywna postawa, ten proces zupełnie inaczej przebiega i prowadzi do o wiele lepszych efektów. Dlatego to ważne, żeby, żeby fizjoterapeuta potrafił sprawić, że pacjent podejmuje, przejmuje odpowiedzialność za swoją sprawność i swoje zdrowie.
To jest podejście holistyczne do człowieka, czyli zakładamy, że pacjent przynosi do, do gabinetu fizjoterapeuty nie tylko bolący, bolące stawy, bolącą rękę czy niepełnosprawną nogę, ale przychodzi cały jako człowiek, z całym bagażem swoich doświadczeń, problemów, z którymi się zmaga, ale też pragnień, swoich marzeń. I teraz przez godzinę pracy z fizjoterapeutą może o tym rozmawiać, ale pytanie, kto tą rozmową kieruje? Czy to pacjent ma kierować tą rozmową, czy to fizjoterapeuta ma kierować rozmową w taki sposób, żeby pacjent wychodził z gabinetu fizjoterapeuty z przekonaniem, że proces fizjoterapii może się udać, może się powieść, że może wrócić do pełnej sprawności, że chce wprowadzić w swoim życiu prozdrowotne zmiany po to, żeby się cieszyć pełną sprawnością jak najdłużej. No i właśnie o to chodzi, żeby fizjoterapeuta, tak jak uczy się swoich umiejętności typowo takich zawodowych, często manualnych, żeby potrafił kierować przebiegiem rozmowy, żeby potrafił nawiązać prawidłową relację, żeby wiedział, gdzie są granice tej relacji, żeby potrafił odnaleźć zasoby pacjenta i wykorzystać je w procesie rehabilitacji, żeby potrafił odnaleźć motywację i wzmocnić tę motywację do procesu rehabilitacji. Tak naprawdę chodzi też o to, żeby pacjent wychodził w dobrej kondycji, nie tylko fizycznej z gabinetu fizjoterapeuty, ale też psychicznej, pozytywnie nastrojony do tego, żeby również poza gabinetem fizjoterapeuty dbać o siebie i wprowadzać zmiany w swoim życiu, ważne zmiany i potrzebne zmiany, skoro już doświadcza takich problemów zdrowotnych, które zmuszają go do przyjścia do gabinetu fizjoterapeuty. To bardzo ważne, żeby fizjoterapeuta umiał nawiązać prawidłową relację fizjoterapeuta-pacjent, żeby rozumiał jej kierunek, żeby rozumiał jej cel, żeby rozumiał jej granice. To bardzo ważne, żeby fizjoterapeuta potrafił rozpoznać psychiczne zasoby pacjenta, zarówno pacjenta, jak i świata, w którym pacjent żyje, i potrafił użyć tych zasobów na korzyść pacjenta, żeby wygenerować jak największą motywację, jak największą wiarę w powodzenie procesu rehabilitacji i gotowość pacjenta do wprowadzania w życie prozdrowotnych zmian.
To jest również bardzo ważne, żeby fizjoterapeuta rozumiał tło psychospołeczne, w którym żyje ten dany pacjent, żeby rozpoznawał, które czynniki służ- będą służyć pacjentowi do prozdrowotnych zmian, a które czynniki warto rozpoznać i zniwelować, żeby proces utraty zdrowia i sprawności fizycznej nie postępował, żeby go zatrzymać.